Który przez wieki tam pracował, który przez wieki tam dawał świadectwo swojej wiary. Jeden i drugi, uciekając z Lwowa, szukali swojego miejsca w nowych granicach ojczyzny. Arcybiskup zostawił najpierw relikwie w Tarnowie, w miejscu, gdzie błogosławiony Jakub przyjął święcenia biskupie. Potem te relikwie zostały przewiezione do Lubaczowa, do tej maleńkiej cząstki archidiecezji lwowskiej, która została w granicach Polski. To zaledwie cztery dekanaty było, to zaledwie czterdzieści parafii z całej archidiecezji. Tu po polskiej stronie, dziś można tak powiedzieć, po polskiej stronie pozostało. I tam był. Był w tej maleńkiej cząstce swojej diecezji. Ale stamtąd trzeba było te relikwie przewieźć. I przewieziono je na Wawel. Tam na razie po dzień dzisiejszy są, tam przebywają, tam jest ich miejsce wraz z obrazem Matki Bożej Łaskawej. Dwa symbole Lwowa. Dwie świętości Lwowa pozostają na terenie Polski. Arcybiskup Baziak zostaje później metropolitą krakowskim, tam umiera, tam dopełnia swego pasterskiego posługiwania. A on, błogosławiony Jakub, zaczyna nową wędrówkę. Zaczyna poszukiwanie tych, którzy opuścili Kresy. Zaczyna poszukiwanie tych, którzy byli jego diecezjanami. Zaczyna poszukiwać tych, którzy musieli tworzyć i budować nowy dom. I gdy dzisiaj tu jest, i gdy dzisiaj ty tu przychodzisz, bracie i siostro, to po to, aby może po wielu dziesiątkach lat spotkać się właśnie z nim, spotkać się z apostołem Kresów, spotkać się z biskupem, który tworzył podwaliny archidiecezji lwowskiej. Te relikwie dzisiaj powinny być dla wielu w Europie wyrzutem sumienia. Wyrzutem sumienia za to, czego dokonano po wojnie.
Te relikwie dzisiaj powinny być dla wielu wyrzutem sumienia krzywdy wyrządzonej człowiekowi. Tych tysięcy, setek tysięcy ludzi, którzy pozbierali swój dobytek i jechali w nieznane, którzy pozbierali swój dobytek i wyjechali w nieznane i nigdy nie powrócili tam, gdzie ich korzenie. Te relikwie dzisiaj powinny być wyrzutem sumienia dla wszystkich, którzy doprowadzili do nieszczęścia, tego nieszczęścia powojennego, tej wędrówki ludzi, tego poszukiwania domu. I najmilsi, nie możemy o tym zapomnieć. O tym musimy mówić, o tym musimy przypominać. I choć upłynęło już tyle dziesiątków lat, i choć może już wielu nie pamięta swojego domu rodzinnego, ale tam pozostały groby i mogiły najbliższych. Tam pochowani zostali ojcowie, dziadowie. Tam są ci, którzy stanowili korzenie twojej, mojej rodziny. Tam są ci, którzy dziś potrzebują naszej modlitwy, naszego wspomnienia, zapalonej świecy, wyszeptanego pacierza. I bracie i siostro, ty dzisiaj masz być świadkiem.